Powiedz, gdzie jesteś, dlaczego cię tu nie ma, mieliśmy.
W niedzielę nad ranem w Bielawie zakończył się kultowy festiwal muzyki reggae Regałowisko. Tradycyjnie już inauguracja festiwalu rozpoczęła się w czwartek otwartym koncertem na bielawskim rynku.
Bielawa, czy jesteście tu? Keja! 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 Yes, I, your style. Oh, your style is so unique. No other woman out there try compete. You're you so fresh and clean. Let me take you on a journey with me. Your style is so unique. No other woman out there try compete. You're you so fresh and clean. Let me take you on a journey with me. Everybody say yeah, yeah, yo. Say yeah, yeah, yo. Say yeah, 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 yeah. Woo! Your smile makes the sunrise on a cloudy day. I feel like there is summertime in January, as long as I'm with you.
Bardzo lubię tą imprezę, bardzo lubię to miejsce, ono jest bardzo urokliwe. Tak jak wspomniałeś, przyjeżdżam tu od samego początku, więc również tak nie tylko artystycznie czy biznesowo jestem z tą imprezą związany, ale również bardzo emocjonalnie, ponieważ jak się tu przyjeżdża przez wiele lat co roku, to jednak jakaś historia wiąże cię z tym festiwalem, więc ja go obserwuję od samego początku. Pracowałem najpierw z Barszczem, który to organizował, później trochę z Zabawką, która to organizowała, teraz również pracuję z Mokisem, który jest jakby zawsze od początku formalnym organizatorem tego wszystkiego. I no oczywiście festiwal się przeobraża, zmienia, co roku jest trochę inny, ale muszę powiedzieć, że z tego roku, mimo wszystkich takich internetowych obaw fanów, którzy mówili to koniec regałowiska, bo nie ma już tej samej załogi, która to robiła przez ostatnie lata, która postawiła ten festiwal na nogi. To prawda, postawiła ten festiwal na nogi, ale to nie znaczy, że obecna ekipa nie potrafi go robić, bo mam wrażenie, że tu jest całkiem sympatycznie, fajnie i miło spędzam czas, jest bardzo dobra organizacja i ciekawy program artystyczny, więc cieszę się, że tak to się kręci i mam nadzieję i życzę Bielawie kolejnych 17 lat.
Regałowisko jest od lat w czołówce najlepszych festiwali w Polsce. Pomimo to wciąż się zmienia i zaskakuje organizacją oraz doborem wykonawców.
Tętno, tętno, ty trenuj obojętność na porażki Które i tak trzeba będzie przełknąć. I wiesz to co jest, zanim sępy się podepną. A czy okazja nie okaże się przydatną? Przez jeden moment może stracić tak wiele. Wciąż ucieka ci ten szelest, jego brak da ci na beret. Widzisz te telenowele nieudany interes. To szukaj błędów i przyczyn, a nie tu robisz afery, nie, nie. Widziałem już nie jednego, co mówi to cud, droga cud, tylko szkoda, że poszedł już o próg. Widziałem takich, co mówili, a mówić dużo lubili, dawno nie ma ich tu. Nie, widziałem tych, co lubią śnieg, lecz zamiast bałwanów to ulepili sami się. Wierzą w nie dąc do nich, nie kontroluj zawsze flaszę. Sam se musi zadbać o swe szanse. Daj siebie wszystko, ziomek, cel jest tak blisko. Reprezentuj zawsze swe nazwisko. Choć za rogiem wciąż czeka Mefisto, co?
Bęben bije na wstępie, gitara, bas, instrumenty dęte. Pozwól, porwę cię na chwileczkę i twym Alvaro Perezem będę. No i dobrze, no i pięknie, krążymy łącznie ze dźwiękiem. Łagodzimy konflikty napięte, halo tu burza, odbiór
Krążę po dźwiękach, muzyka mnie nakręca. Gdy wchodzę w dobry rytm, to nie mogę przestać. Krążę po dźwiękach, muzyka mnie nakręca. Gdy wchodzę w dobry rytm, to nie mogę przestać. Krążę po dźwiękach, muzyka mnie nakręca. Gdy wchodzę w dobry rytm, to nie mogę przestać. Krążę po dźwiękach, muzyka mnie nakręca. Gdy wchodzę w dobry rytm, to nie mogę przestać.
Moi mili znowu namówili mnie, nie pozwolę, by fani na bity zamówili się. Chcecie znany beat? Nie wiem, czy wiecie, że to nie gili gili, a harakiri, czyli wiecie. Original rude boy style, come new way. Mayday, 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 mayday. To same beat, więc będzie niezły earthquake. So make way, bo bęben to nie medley. To klasa sama w sobie. Mayday, chcesz więcej, lecz się będzie przy podstawie wiernej. Lepiej daj inny zrób miejsca, nie pytaj się mnie. Trzy razy da, razy ty, ty, da. Cały ten samy beat skład, what the hell is that? Dlaczego taka nazwa i po co na żywo granie? Dlatego same beat, bo pozamiatane. Pytają się, gdzie ten stary gruby jest, gdzie on się podział?
Jest oczywiście, że to się zmienia, że pojawiają się nowe style, z którymi reggae się miksuje, pojawiają się nowi młodzi twórcy, którzy coraz bardziej korzystają z różnych nowych technologii, które dają również jakieś nowe opcje brzmieniowe, aranżacyjne tej muzyce, więc jest to żywa forma. Oczywiście są tacy puryści, którzy lubią tylko klasyczne roots reggae i nic innego nie akceptują, ale wydaje mi się, że trzeba być po prostu otwartym, że poznawać to całe bogactwo stylów, bo to nie jest tylko reggae, w tym całym rdzeniu reggae mieści się ska, mieści się dancehall, mieści się dub, a oprócz tego jest mnóstwo różnych eksperymentów mieszanek z innymi stylami muzyki. Jest to bardzo bogata muzyka i wydaje mi się, że każdy, kto generalnie troszeczkę się tym interesuje, znajdzie zawsze jakichś swoich ulubionych artystów. Młodzi ludzie zawsze będą szukać jakichś idoli, autorytetów, będą ich gloryfikować, będą ich podziwiać z tego powodu, że są znani, prawda?
Ale wydaje mi się, że generalnie oczywiście to zainteresowanie masowe jest na takim dosyć płytkim poziomie. W sensie są to młode dzieciaki, które nie wnikają w tą muzykę głębiej. Ale dla nas, którzy tą muzyką żyją, wystarczy, że co dziesiąty fan Bednarka, młody fan Bednarka zainteresuje się tym głębiej, zacznie chodzić na koncerty innych artystów regowych. To już jest coś, to już jest jakaś nowa fala, jakaś nowa generacja, kiedy starzy się wykruszają, bo mają dzieci, nie mają ochoty już jeździć na imprezy, to pojawiają się nowi ludzie ciągle i między innymi dzięki fenomenowi Bednarka.
Była to już 17. edycja festiwalu, który od początku swojego istnienia przyciąga na teren bielawskiego ośrodka Sudety tysiące fanów jamajskiej muzyki z Polski i zagranicy.
Every day we give thanks to Most High Jah for the love and guidance. Creation. Every day we give thanks to Most High Jah for the love and guidance. Are you feeling? I want to feel the beat now. Got some. Creation Jah. Adoration to the Mama side. On the side, on the side, on the side, on the side. Creation God. Adoration.